Dziwnie wygląda to miasto. Cześć, tu Alicja i Bartek. Od prawie 5 miesięcy podróżujemy naszym vanem Wanisławem po Maroku. Dziś zabieramy Was ze sobą do spędzenia z nami 2 ostatnich dni na marokańskim wybrzeżu przed wyruszeniem na Saharę. Przed nami piękne trasy, trochę zwykłego życia w vanie, ale trochę też przeszkód i smuteczków. Bo taki właśnie jest dla nas vanlife. Ale najpierw kuskus.
Trochę się zagalopowałem i już nastawiłem wodę na rzeczy, zanim zdążyłem wam powiedzieć, co dzisiaj będę robił na obiad. Dzisiaj na obiad będzie kuskus z warzywami, a i z dynią, tak? I fifi.
Marokańczycy jedzą go tradycyjnie w piątek, gromadząc się całymi rodzinami. No więc też tak zrobiliśmy. No i słuchajcie, to jest bardzo ważna chwila, bo pierwszy raz robiliśmy go sami. To znaczy Bartek robił, a ja patrzyłam.
I marokański kuskus jemy oczywiście łyżkami.
Z jednego talerza!
Z jednego talerza, woo!
A później ruszyliśmy dalej z misją napełnienia zbiornika. Ale ja już się zamykam i daję wam szansę pooglądać widoczki, które powoli przygotowywały nas już na pustynię. Bad idea. Podjechaliśmy do spotu, w którym nalewa się wodę, ale przyszedł jakiś lokales. Coś zagadał do Bartka, gdzieś go zabrał, więc nie wiem, w sumie czekam teraz w samochodzie. Zobaczymy. Nie wiem, czy chodziło o to, że tutaj nie wolno napełniać wody, czy gdzieś jest lepszy spot? Nie wiem, Bartek poszedł, zobaczymy.
Okazuje się, że jest tutaj gdzieś lepsze miejsce na wodę i pan powiedział, żebyśmy pojechali dookoła z drugiej strony i on nam pomoże i załatwi nam wodę. Z dobrym ciśnieniem, podejrzewam. No dobra, sprawdźmy.
Z serwisami w Maroku jest tak, że prawie każde uzupełnianie zbiornika to kontakt z lokalsami. Raz dostaliśmy cytrynę od miłego pana, raz ktoś nas zaprosił na obiad do siebie do domu, a tym razem przemiły pan zaprowadził nas do miejsca, w którym ciśnienie było podobno lepsze niż w ogólnodostępnym kranie.
Tak więcej nawet.
To nie da rady?
No, coś się kluczyk zblokował.
Oczywiście, miało być za darmo, po fakcie napełnienia było jak zwykle. Ale o tym opowiemy wam kiedy indziej. Dzień dobry. No ale nie ma co narzekać, bo udało się. Napełnić wodę w sensie. No i naprawić zablokowany kluczyk też. I chyba nie zaskoczę was, gdy powiem, że znów ruszyliśmy dalej. Bo vanlife to dla nas ciągłe bycie w ruchu.
To, co widzicie, to rybacka wioska wykuta w skale. Między Agadirem a Sidi Ifni jest ich nawet 2 do 3 tysięcy. Według niektórych źródeł ta tradycja może mieć ponad 1000 lat. Rybacy zamiast tachać swój dobytek do domu, robili sobie właśnie takie małe jaskinie, wstawiali drzwi i sprzęt był bezpieczny. Niektóre z tych jaskiń mają nawet kilka pokoi, więc spokojnie można traktować je jak mini domy i tak właśnie były traktowane, a rząd przymykał na to oko. Do czasu. W 2020 roku rozpoczął się proces wyburzania jaskiń. Czasami mieszkańcy dostają informacje o ich likwidacji zaledwie kilka dni przed. Oficjalnie likwidacja wynika z przepisów, a nieoficjalnie? Najpewniej po to, żeby zrobić nadmorskie kurorty. Ocenę moralności takich zachowań zostawiamy wam. Hej, woofer!
Dobry. Dzień dobry. No a dla nas jak zwykle ważniejsze od jaskiń i zabytków były pieski. Cześć! I ty?
Jak on jest umaszczony ciekawie.
No. Cześć, ceniaczku. Mam mięciutką sierść.
Nie posiadamy misek dla piesków, więc używamy zwykłych butelek 5-litrowych.
Po zakończeniu misji pod tytułem Dokarmiamy pieseczki, ruszyliśmy dalej w drogę w poszukiwaniu noclegu na dziś.
Przemierz? Nice. Alicja, czy to będzie miejsce na dzisiejszą noc?
Nie wiem. Ogólnie jest ładnie, byłoby ładnie, bo jest tu pusto, ale stoimy przy wielkim budynku i jeszcze jednym budynku, a jesteśmy w miejscu, w którym generalnie jest dosyć pusto, więc trochę smutek tak stać przy budynkach dużych. Nie wiem, zobaczymy, idziemy się tam przejść. Chodźmy. To wygląda trochę slumsowo tutaj, więc nie wiem, czy chcę tu stać na noc. Co myślisz?
Jaki mamy werdykt?
Werdykt jest taki, że zostajemy w tym pierwotnym miejscu, bo i tak niedługo będzie zachód słońca, więc w sumie sobie po prostu przeczekamy. A jutro wstajemy rano i jedziemy do Tiznit pozwiedzać, zobaczyć. Więc w sumie good enough na jedną noc, tak myślę. Słuchajcie, ewidentnie podjęliśmy dobrą decyzję, zostając tutaj, bo mamy właśnie taki widok z okna, z drzwi, z kuchni. O ja, biegną pieski! Biegną pieski! No biegną. Nowe pieski.
Dzień dobry, nowe pieski. Mieliśmy już tutaj dużo piesków dzisiaj. A te są nowe. Jakie ty masz piękne kolorki. Cześć. Cześć. Pieski tutaj mają ubarwienie pustynne. Cześć. Cześć. Masz brązowy eyeliner przy oczach. I zielone oczyska. Strasznie mnie rozwala to, jak te psy potrzebują miłości. Bo one często nawet nie chcą jeść. Cześć, cześć. No chcą po prostu się przytulać. Zresztą sami widzicie, co tu się dzieje. Ja naprawdę przed Marokiem byłam człowiekiem, który się w ogóle strasznie bał psów. Więc ja, będąca tak blisko z obcym psem, to jest absolutna nowość. Ale w Maroku te psy są najsłodsze na świecie. Przychodził tu lokales i zawołał pieski. Jeden za nim pobiegł i głaskał te pieski.
Okej. Dobry znak.
Dobry znak. Głaskał pieski i powiedział, że plaża jest bardzo ładna tutaj.
O.
I jak poszedł, to jeden z tych dwóch piesków pędem się rzucił za nim. Więc możliwe, że go znają.
O. To dobrze.
No. Siema.
Od tej ciągłej pracy przed laptopem nabawiłem się przepukliny kręgosłupa. Dlatego od kilku miesięcy staram się regularnie ćwiczyć. Główny nacisk kładę na poprawę mięśni brzucha i pleców, żeby mój kręgosłup mógł dojść do siebie. Szczególnie, że w niedalekiej przyszłości bardzo chcę się uczyć surfować. A jeśli chcesz zobaczyć, czy kiedyś uda mi się wskoczyć na deskę, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, bo w przyszłości na pewno będzie o tym film. Słuchajcie, trening był ciężki. Na dworze strasznie wieje i cały ten wiatr podnosi piach i sypie tym piachem we mnie, jak robię trening. Trening jest zrobiony, ale ja jestem cały obrzucony piachem i absolutnie nie ma dzisiaj opcji, żebyśmy poszli w taką pogodę na plażę. Dlatego jedziemy do miasta. Ja wyciągnę piach z uszu i z nosa, i z oczu, i z włosów. W ogóle <laughs> jak użyłem antyperspirantu, to nawet mój antyperspirant teraz jest w piachu, bo okazało się, że pod pachami też miałem piach. Więc wszystko jest w piachu. Jedziemy do miasta i zabieramy was ze sobą. Chcesz coś dodać?
Nie.
A odjąć?
Chciałam się pokazać.
Pokazuj się, ładna jesteś.
Pokazuję się. No to ruszamy w poszukiwaniu miejsca, w którym nie będzie wiało aż tak bardzo. Nie no, jest masakra, naprawdę. Jest aż tak... Co chciałam powiedzieć? Nie wiem, co chciałam powiedzieć, ale wieje bardzo mocno.
W ogóle nie ma dziur w drodze. W ogóle.
Wiatr jest ekstra silny dzisiaj. Można spojrzeć sobie, jak ja muszę trzymać kierownicę, żebyśmy jechali prosto w ogóle. Kierownica jest pod kątem <laughs> cały czas.
Tego nie widać na nagraniu, ale tak.
No.
No i dojechaliśmy właśnie do miasteczka Tiznit, które podobno jest sporą atrakcją turystyczną, więc mamy nadzieję, że nie będzie za bardzo turystyczne. Musimy zaparkować, ale musimy też znaleźć bankomat.
Bankomat.
W Maroku bardzo rzadko można płacić kartą. W zasadzie chyba tylko w supermarketach dużych i na sporych sieciówkach stacji benzynowych można płacić kartą. A tak to wszędzie posługujemy się gotówką, więc jak tej gotówki zaczyna brakować, no to zaczyna się stresik, czy znajdziemy bankomat bez prowizji. Ale tutaj powinien być. I jako że moją główną emocją na ten moment jest to, że jestem głodna, to musimy znaleźć też jakieś jedzonko. Kawę.
Musimy.
Musimy. Mamy to. Znaleźliśmy bankomat, Bartek poszedł wybrać hajs i idziemy coś zjeść, bo już morale są naprawdę niskie. Pogoda dzisiaj jest taka mocno dobijająca, bo jest dosyć pochmurno, wieje wiatr. A miasteczko, jeśli mam być z wami szczera, a jestem z wami szczera, to jest póki co dosyć brzydkie. Nie mówcie nikomu, że tak powiedziałam, ale jest trochę brzydkie. Trochę wygląda tak dziwnie PRL-owsko. Są bloki. Dziwnie wygląda to miasto. Bartek idzie szybko. Udało się?
Tak?
A, okej. Bałam się, że się nie udało. Miałeś taką minę, jakby się nie udało.
Nie, jestem głodny po prostu. Już widziałem, że patrzy na nas. Tylko wyjąłem pieniądze, wróciłem do samochodu, to on przyszedł, żeby nas wyprowadzić z miejsca parkingowego i już. Nie potrzebowałem żadnej pomocy. Nikt nie prosił o nic.
No więc misja jedzenie. Chcieliśmy zjeść coś szybko, bo z głodem to nie ma żartów. Nie jeden związek w końcu rozpadł się przez kłótnię na głodniaka. My nie będziemy ryzykować, chociaż wiadomą sprawą jest to, że są priorytety. No bo po co komu związek, jak można mieć kota, nie? Nie no, ale w końcu poszliśmy. Jedna brama, druga brama, dziwne alejki i w końcu mamy to. No i kot też był. Zamówienie standardowe, tacos i pasticcio.
Smakuje ci?
Bardzo dobry tacos, bardzo dobre jedzenie. Dobre, szybkie, tanie, 3 plusy, 0 minusów. No i to chyba był highlight tego miasta dla nas. No dobra, jeszcze szydełka, które kupiłam. I jesz.
Daj jeża jeszcze nagram.
I herbata, bo marokańska herbata zawsze jest highlightem. A tak poza tym to miasto Tiznit nas po prostu nie zachwyciło. Pokonani więc postanowiliśmy ruszyć dalej. I kolejny kierunek już absolutnie nas nie zawiódł.